Witajcie, to znowu ja, Marz, a to kolejny odcinek mojego poradnika do Dwarf Fortress. Eee, czym się dzisiaj zajmiemy? Eee, po części będę przypominał to, o czym mówiłem w ostatniej części, to znaczy w części dwunastej, która zniknęła, w tej oryginalnej części dwunastej, która zniknęła przez moją głupotę i przez wredotę programu, którym nagrywam. A, i po części to, co zapowiedziałem, po części to, czego nie zapowiedziałem. Więc tak. E, w poprzedniej części już w poprzedniej, szybko omawialiśmy, jak przesuwać przedmioty, więc teraz poświęcę temu dosłownie parę sekund. E, możecie to zrobić manualnie, klikając K i wybierając po kolei każdy przedmiot i klikając na nim D. W ten sposób pojawia się tu literka dump. Dump to znaczy wyrzuć, czyli teoretycznie nie przesuwamy tych przedmiotów, tylko będą one wyrzucone na śmietnik. E, możemy też to zrobić tak jak... O, przepraszam, znowu zagadu. E, możemy też to zrobić właśnie w taki sposób, jak to tam pokazywałem. Czyli e, po prostu D, B i znowu D i wtedy po prostu zaznaczamy większą ilość przedmiotów, które mają zostać wyrzucone. E, dobra, tego nie chcemy wyrzucać, bo to mi, przy, to mi się przyda. Żeby, mi, żeby te rzeczy zostały gdzieś wyrzucone, potrzebujemy odpowiedniej zony, strefy, up, strefy, czyli I. Tutaj wybieramy gdzieś, tu gdzieś mam zrobioną już, o, tutaj. Czyli po prostu klikamy Enter i klikamy G, robiąc garbage dump. No i tyle, jeśli chodzi o prze, prze, przesuwanie przedmiotów. Z kolei jeśli chcemy z powrotem taki przedmiot sobie wziąć, to chwila, tutaj wezmę, zobaczycie, bo one są, będą w takich nawiasach. Żeby je z powrotem jakby przyjąć do swojej fortecy, musicie kliknąć F. Wtedy przestaną być w tych nawiasach i, i to znaczy, jeśli nie ma ich w tych nawiasach, to znaczy, że to należy do waszej fortecy, jest w spisie waszym i tak dalej. Co innego jeszcze zrobiłem, to poprzednio też omawiałem, jak zrobić taki, taki, taki świetlik jakby. To tam napisałem w adnotacji pokrótce i w zasadzie nie ma więcej co mówić. Po prostu bierzecie desygnację, bierzecie H, zaznaczacie tutaj takie wielkie to o. Kiedy to wykopią, zaznaczacie znowu tyle, kiedy to wykopią tyle, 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 aż dojdziecie do takiego poziomu, na którym chcecie być i, i wtedy kopiecie taki tunel do waszej twierdzy. No. Po co takie świetliki? Ponieważ, tak jak już wspominałem parę razy, Eee, krasnoludy w pewnym momencie przyzwyczajają się do ciemności i nie chcą wychodzić na powierzchnię, więc w ten sposób będziemy ich przyzwyczajać do jasności, bo tutaj zrobimy jakiś meeting hall czy coś takiego. Oprócz tego chcemy też, chcę tu też zrobić śmietnik, ponieważ y, śmieci jakby nie gniją na powietrzu, czy nie śmierdzą na powietrzu, ale gniją. I można bardzo ładnie zrobić sobie w ten sposób taki napowietrzny, wewnętrzny, wewnątrz twierdzowy śmietnik. I to jest, będzie lepsze rozwiązanie niż to, co mamy o tutaj, kiedy krasnoludy muszą wychodzić, żeby coś wyrzucić. Dobra. Co jeszcze w tym odcinku zagubionym było? Jak zauważyliście, tutaj te ściany się zrobiły jakby takie, takie gładkie, te podłogi takie tutaj jakby wykaflowane. O, tutaj widzicie nawet pod, tutaj coś się miga. E, może usunę tę desygnację, żeby wam pokazać. O, widzicie? I tu nie ma tego. Co to jest? To są ściany wygładzane. Aby wygładzić ściany, klikamy S i zaznaczamy wszystko to, co chcemy wygładzić. Wygładzają się i ściany, i podłogi. Teraz co to, ta, co to nam tak naprawdę daje? Otóż e, w, w, przede wszystkim wygładzone ściany są, wyglądają ładniej, są bardziej schludne. Poza tym krasnoludy wolą żyć w wygładzonych ścianach i to wygląda, i wtedy czują się po prostu lepiej, są szczęśliwsze. Jeszcze lepiej, kiedy, i, kiedy się na tych ścianach coś e, wygraweruje, ale to później. Co jeszcze chciałem z wami bardzo szybko omówić? E, w następnym miejscu są wiatraki i ogólnie mm, rzeczy napędzane mocą. Tu już widzicie, widzicie jeden przygotowałem. To jest to, co widzicie tutaj. Millstone, bla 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 i tutaj windmill. Jak to robimy? Po kolei. Najpierw musimy mieć millstone. W Mason's Workshop klikamy A i tutaj bodajże M, tak, millstone. Tudzież Q, ale to jest quern, to wtedy to jest ręcznie napędzane, a tego nie chcemy, chcemy mieć automatycznie napędzane. Taki millstone e, znajduje się, w, kładziemy tak jak większość mebli, przy tym z tą różnicą, że e, millstone znajduje się w workshopach, o tutaj, i po prostu musimy go wybrać i postawić tam, gdzie, tam, gdzie powinien być. Potrzebujemy do tego też mechanizmu. Teraz millstone taki potrzebuje zasilania. I e, można to zrobić w dwojaki sposób. Można postawić niedaleko koło wodne, albo można zbudować nad tym wiatrak. Ja się zdecydowałem na wiatrak. Teoretycznie można po prostu postawić taki millstone, tak jak ja to tu zrobiłem teraz, o. I, i od razu na tym, nad tym wykopać dziurę i na to od razu położyć taki wiatrak, jak tu widać. Jednak ponieważ podobno im wyżej te wiatraki są, tym większa ich efektywność, tym większej tworzą energii, ponieważ tu też jest jakaś jednostka energii, która, którą wszystko tworzy, to, to uznałem, że postawię trochę wyżej. Poza tym to tak fajnie wygląda. Jak już mówiłem, drugą opcją są koła wody, koła wodne, ale o tym kiedy indziej będę mówił, może.
Ale co chcę, co się, co robić, jeśli chcecie właśnie mieć waszą, waszą, e, wasz młyn trochę z dala od samego wiatraka? Otóż wchodzimy oczywiście do B i teraz klikamy dużą literkę M. Są to mechanizmy. E, widzicie tutaj screw pump, czyli pompa wodna, water wheel, czyli właśnie koło wodne, windmill, czyli młyn. E, I teraz te trzy rzeczy nas tak naprawdę interesują. Właśnie o pompach wodnych i o tym będę jeszcze kiedyś może mówił, bo mówię, ja te poradniki robię w miarę tego, jak coś mi jest rzeczywiście potrzebne, głównie. I no nie chcę jakoś specjalnie szukać na pałę opcji dla screw pump, no bo po co? No bo nie będę miał jakiejś głupiej rzeczy u siebie w twierdzy, która jest mi zupełnie niepotrzebna, aczkolwiek nie wiem, zobaczymy. Jest, mam jeszcze czas, więc spokojnie. Interesuje nas te trzy rzeczy. Gear Assembly to jest jakby e, kolanko, można powiedzieć. Przy pomocy Gear Assembly robimy zakręty. Może trochę źle zacząłem. Najpierw, <laughs> no, bardzo źle zacząłem. Powinienem najpierw powiedzieć o horizontal axle i vertical axle. Axle to jest nic innego jak e, mm, tryb, nie wiem. Przez to przenosimy właśnie energię na inne poziomy. Horizontal to jest w, w poziomie, na płasko, a vertical to jest w górę i w dół. I, I to jest taki jakby kabel. Teraz Gear Assembly to są tryby, dzięki którym możemy robić zakręty, czyli na przykład robimy sobie tutaj o prosto, prosto, prosto i chcemy skręcić, to robimy tutaj Gear Assembly i możemy sobie skręcać. Tak samo jak robimy na przykład tutaj w górę, w górę, w górę i nagle chcemy, żeby w górę i w prawo poszło, to na końcu, na samym szczycie budujemy Gear Assembly i idziemy sobie w prawo. Oprócz tego Gear Assembly pełni też rolę jakby przełącznika, bo jeśli podłączymy do tego jakiś lever albo coś i więcej tych gear assembly, więcej takich axli do, do tego gear, geara jednego podłączymy, wtedy możemy się przełączać pomiędzy różnymi rzeczami. Czyli w ten sposób możemy zrobić na przykład, że raz zasilana jest pompa, a raz jest zasilany yy, młyn. No nie wiem, cokolwiek, co wam wpadnie do głowy. Ludzie robili na podstawie tego komputery w tej grze, więc yy, pomyślcie trochę, wymyśl, wysilcie się. E, ważne też, warto jest też powiedzieć, że każdy taki horizontal, czy tam axle, czy assembly, każde takie coś zużywa trochę z tej energii, którą produkuje dany windmill albo inna, inna rzecz. Eee, no. Więc nie, nie możecie tego tak sobie po prostu obudować, bo w pewnym momencie po prostu nie będziecie mieli energii, żeby zasilić wasze, wasze rzeczy. Mm, Okej. Tutaj ja tu już sobie zbuduję to, co chciałem. Właśnie, może pokażę wam, jak to zbudować. Bierzecie M, duże M, Gear Assembly to jest małe G. Tutaj kładziecie, to was kosztuje jeden mechanizm. Nie, nie Gear Assembly, o Jezu. Powaliło mi się. Nie chcę Gear Assembly tutaj robić, aczkolwiek przy Gear Assembly też by to poszło. Chcę zbudować Vertical Axle.
Tutaj, no co jest? Oj, coś mi się ścięło. Kosztuje to jedną, jedną, jedno drewno. Tak samo zbuduję sobie tutaj. Vertical axle. Nie potrzeba aż tylu, aż tylu tak naprawdę pomp czy tam y, młynów. No naprawdę wystarczy wam jeden albo dwa albo coś takiego. Ja nie wiem, czemu ty, tyle ich robię. Po prostu tak mi ładnie wyglądało tutaj. A do czego w ogóle wam młyny są potrzebne? E, no oczywiście do mielenia. <laughs> W ten sposób zrobicie mąkę i przetworzycie bardzo dużo różnych rzeczy, a także barwniki w ten sposób się robi, z, na przykład z Dimple, z Dimple Cup. Z Dimple Cups. Jest to taka alternatywa dla Process Plants, które, które to Process Plants nie wszystko może ogarnąć, nie wszystko obejmuje. Co to jest? A, to są beczki. Właśnie, miałem powiedzieć, e, mówiłem, że nie mam zastosowania zupełnie dla ołowiu i cynku. Otóż przeczytałem w necie i, i rzeczywiście sam mogłem na to wpaść, że najlepszym zastosowaniem dla cynku i ołowiu są beczki i skrzynki. I też widzicie te wszystkie białe, białe i takie czarnawe beczki to są właśnie z cynku i z ołowiu. Um, jeszcze co tak bardzo szybko wam chciałem powiedzieć, pokazać. Mm, to są... No, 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 no. Jeszcze chwila. Jest jaskinia. Znalazłem w końcu moją jaskinię pierwszą w tym, w tej rozgrywce. Eee, e, dlaczego jaskinie są takie fajne? Po pierwsze, e, bardzo często są zalane wodą i jeśli gracie w bardzo surowym klimacie, w którym macie mało wody, to jest to najlepsze, co możecie zrobić. To szybko po prostu wkopać się w dół, znaleźć sobie jaskinię z wodą, wpuść, zrobić tam z dwie czy trzy studnie i wtedy jesteście po prostu a, uratowani. Oprócz tego taka, taka przeciętna jaskinia ma mnóstwo minerałów, które nie powinny być w okolicy. Macie tu jakieś microcline, macie tutaj jest chyba srebro, tu są jakieś kryształy, coś tam. I ogólnie bardzo mnóstwo jest rzeczy, które możecie sobie zabrać. Oprócz tego, e, jeśli macie niezalaną albo częściowo niezalaną e, jaskinię, możecie w niej znaleźć sobie e, coś takiego jak, jak jedwab. Możecie znaleźć pajęczy jedwab, który możecie następnie przetworzyć sobie i robić z niego na przykład ubrania, albo crafty, albo cokolwiek. Aczkolwiek przestroga dla was, jeśli znajdziecie, e, ogólnie przestroga dla wszystkich, jeśli znajdziecie taką jaskinię, najlepiej się na początek zablokować i nie wchodzić do niej, dopóki nie będziecie naprawdę mieli dużo wojska i dopóki nie będziecie naprawdę dobrze ogarniać w tą grę. Ponieważ jaskinie są bardzo, bardzo niebezpieczne. Po pierwsze, W pewnym momencie losowo gdzieś w tej jaskini pojawi wam się coś takiego jak zapomniany, zapomniany potwór, Lost, uh, Forgotten Creature bodajże, czy Monster. Jest to jeden z tytanów, czyli losowo nawiedzających nas potworów, które są naprawdę trudne do zabicia i po prostu mogą zdrowo namieszać w tej naszej twierdzy, co jest bardzo, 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 bardzo niefajne. Um, muszę też po, przez, przestrzec was. O, proszę, już jest zbudowany ten młyn. O, i tak się kręci. Tutaj jest dostarczana energia. No. Um, ogólnie uważajcie na, na te, na jaskinie. O, jeszcze taka fajna rzecz, jak otworzycie jaskinię, zaczynają wam rosnąć takie o roślinki. Różne roślinki, które normalnie rosną tylko w jaskiniach. W całej twierdzy wam to zaczyna rosnąć, wszędzie gdzie macie jakieś błoto albo ziemię. No. Aha, i jeszcze a propos niebezpieczeństw związanych z jaskiniami. Oprócz tych niesamowitych stworzeń żyją też tutaj zwykłe stworzenia, które i tak są bardzo wredne, jak na przykład jakieś gigantyczne jaszczurki, gigantyczne jakieś amfibie, gigantyczne pająki, ogólnie, ogólnie dużo gigantycznych rzeczy, o trolle, które niszczą budynki. Raz mi zniszczył taki troll pół twierdzy autentycznie. Ogólnie uważajcie na twierdzę i bardzo delikatnie eksploatujcie. Najlepiej po prostu wkopcie się w jeden z takich filarów i, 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 i w nim sobie urzędujcie, że tak powiem. Jeśli przypadkowo, jeśli przypadkowo przebijecie się do niezalanej twierdzy, do takiej czerwonej, takiej pełnej błota, to od razu się najlepiej zamurujcie. Um, ogólnie e, powiedziałbym, jaskinie mogą dać bardzo dużo dobrego, ale jest to bardzo, bardzo ryzykowne. Bardzo ryzykowne, naprawdę. Róbcie to, używajcie jaskiń tylko wtedy, kiedy nie macie innego wyboru i kiedy naprawdę umiecie w to grać. Ja nie uważam, że ja umiem, um, naprawdę umiem, umiem w to grać, dlatego ja rzadko korzystam z, z jaskiń tak naprawdę. Choć mogą się przydać, jak już mówiłem. Okej. To chyba tyle w tym odcinku. Eee, e, derp. Eee, <laughs> przepraszam za to. Nie wiem. Nie mam chyba wam nic więcej do, pokaza- do, do pokazania, bo jeszcze zbuduję ten jeden millstone. W następnym odcinku nie mam pojęcia, co będzie w następnym odcinku, ale już muszę kończyć. Do zobaczenia. Cześć!